Wiem, moi drodzy, że jestem nudny, że to, że tamto i te kurwa te procedury, że to co po niektórych wykańcza. Ale moi drodzy, kolagen biorę codziennie. Na stawy i na skórę, na cerę, żeby dobrze wyglądać i dobrze się czuć. I to nie jest nic odkrywczego. To po prostu trzeba robić, warto robić. Ja wam nie każę, ja wam tylko pokazuję, co ja robię, w jaki sposób to robię. I tyle, moi drodzy. I nic kurwa tu więcej, nie wiem, czy to się kurwa tu da przenieść, czy to w ogóle będzie widać, to jest wszystko na żywo. Proszę. To nie, że kranówę sobie wrzucam, bo ja tu akurat mam filtry, więc woda jest filtrowana, więc mam prawo kurwa lać to, co chcę i jak uważam. Więc to przechodzi przez system filtrów, więc krzywda mi się kurwa nie stanie, moi drodzy. Zszejkujemy to, wymieszamy. Weźmiemy jeszcze troszkę innych suplemencików i lecimy po swoje. Pozdrawiam.